<coughs> Witajcie moi drodzy, z tej strony Polotti. Zmierzamy do barona, krwawego barona, aby pomóc mu odbić jego ukochaną z rąk wiedźm z krzywouchowych moczarów. Skomplikowana ta nazwa jak cholera, kurde.
A skąd tak w ogóle łowcy czarownic się tu wzięli? Chyba nie jechali aż z Nowigradu, żeby dwóch kmiotków powiesić.
Ja nie wiem, panie.
Mówili, gdzie jadą?
Geralt, dobrze, żeś przyszedł, bo nie mogę z tymi łazęgami dojść do ładu. Trzeba będzie ich oćwiczyć. Batem! To może zaczną gadać z sensem. No, mów, gdzie pojechali.
Do wioski na bagnach, panie. Jakaś dziewucha z nimi była, o matkę się wypytywała.
Dziewczyna? Ruszajmy tam od razu, Geralt.
Ja się przygotowałem
Zgoda.
Zaraz biorę moich ludzi.
przed, yy, przed nagrywaniem.
Zbierać się! Musimy przedrzeć się przez te bagna do tych przeklętych wiedźm.
I baron co będzie się w kółko kręci, jak ta kupa? Zobaczcie w ogóle.
Cholerne moczary od tego morowego powietrza no! Wieśniakom mózgi butwieją.
Kupiłem...
Wiedźmy, kurwa, czego to jeszcze te kmioty nie wymyśli?
A.
Niedługo sam się przekonasz, że wiedźmy istnieją naprawdę.
Ta, jakieś szalone staruchy, co mącą ludziom w głowach.
Kupiłem sobie temerskie siodełko i temerskie klapy.
Anna pewnie z nimi została, bo ma miękkie serce, zawsze taka była.
Zobaczcie, jak elegancko płotka wygląda.
Mhm. Uuu.
Ci jak czopią. Come on, come on, chop, chop, guys. Może ja nie będę taki, będę z wami cisnął. Zobaczcie w ogóle. Elegancka płotka. Nie kupowałem juków, bo mi się nie opłacało, bo w sumie miałem tam już... Te, te nilfgaardzkie juki miały tyle samo, ile... Yy, ile te zwykłe. Ale serio, mamy, mamy taki kawał biec. Mogli, nie mogliśmy sobie pojechać na konika. Byłoby o wiele wygodniej. Ale wiem, że tu zapewne będą utopce, więc musimy się przygotować. A, mówiłem! Płońcie, oj. Ja... Jak zwykle na nagraniu przez was nie mam najlepszych efektów graficznych. O, pierwszy rycerz upadł. Mogę przeszukać tego? Nie, nie mogę.
Ostro było.
To idziemy dalej. Chop, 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 chop.
Dawno tylu naraz nie widziałem. Nie powinniśmy tu.
O, kompania.
Raz sobie poradziliśmy, ale kto wie, co tam się Górami.
Co to? Strach cię obleciał? Ciebie? Silnego Berta?
Co? Mnie strach? A w życiu? No, panowie, idziemy żwawo, żwawo! Pokażemy tym potworom, kto tu rządzi.
Szybciej biegać! Szybko, szybko! To już niedaleko, to tam, widzicie? Zapewne będziemy walczyć z tą... Zaraz z babą wodną. To jest do przewidzenia moim zdaniem. O, zaraz mnie szlak trafi z wami! Chodźcie tu! A, słodką ścieżką, bo chcą sobie zjeść trochę cukierasów i tak dalej. Dobrze, nie bronię wam. A nie, a nie, mówiłem, że baba wodna. Oczywiście, kto ma rację? A! Kolejny rycerzyk umarł. No masakra. Mówiłem, żeby się nie zbliżać, Geralt sobie poradzi.
Baby wodne.
Skąd się bierze takie coś?
Jak się baba wódki za dużo opije, to się w taką zmienia. Dlatego nigdy babom wódki nie dawaj, tylko sam pij wszystko do dna.
Widzicie? Musicie się stosować do tej zasady. Tu, tu, tu panowie, tu. Patrzcie, co się dzieje! No spierducha! O i Tamara, widzicie przy okazji.
Potem porozmawiamy.
Bujajcie się w te rytmy, które się skończą już. I tyle z rytmów.
Wiedźmin, zmieniłeś zdanie? Mój ojciec więcej ci zapłacił?
Chyba nie musisz się martwić, skoro są z tobą twoi nowi przyjaciele.
Nie boję się. Wieczny ogień mnie ochroni.
Przede mną nie będzie musiał cię chronić.
Tamara, córeczko, jednak wróciła.
Odejdź, bydlaku. Tak, tak będzie?
Chodź, niechże cię uściska.
E.
Trzymaj się z daleka. Przyjechałam po matkę. Ty pozwoliłbyś jej zgnić na tych bagnach.
A myślisz, że co tu robię? Zabiorę ją do domu.
O nie! Nie pozwolę ci jej tknąć palcem! Nigdy więcej.
Masz prawo mieć do mnie żal. Wiem, że nie byłem najlepszym mężem i ojcem. Ale ja się zmieniłem. Zapytaj kogokolwiek w okolicy. Geralt, no powiedz jej!
Nie ma czasu na dyskusję.
Twojemu ojcu naprawdę zależy na odnalezieniu żony.
Dużo ci płaci, żebyś trzymał jego stronę?
Zaprawdę powiadam wam, zapalczywość wasza do niczego innego, tylko do zguby doprowadzić może.
Kto to kurwa jest?
A kim ty jesteś, żeby o to pytać?
To mój dowódca.
I żadnej pijanej świni nic do tego.
Tamara, to teraz z takimi się zadajesz? Może jeszcze każesz im własnego ojca powiesić albo na męki wziąć?
Już nie jesteś moim ojcem. Wszystko mi jedno, co się z tobą stanie.
<clears throat> Przypominam, że mamy tu sprawę do załatwienia. Wiedźminie, pomożesz nam?
Po to tu jestem.
Straciłem pięciu ludzi i nie wiem, czego możemy się jeszcze spodziewać w tym przeklętym miejscu.
Wszystkiego.
Nie powinniśmy marnować czasu. Wiedźmy mogą wrócić.
A skąd wiesz, że ich tu nie ma?
Bo jeszcze żyjemy.
Przeszukać wioskę!
Zaraz pęknę z przejedzenia. Cieszycie się, że się z wami tym podzieliłem, prawda? Policja! Łapy w górę! <laughs> Włosy jej się pojawiły.
Zostaw.
Tutaj!
Doszorowałam. Ajcia. Odstąp, śmierdziucho. Piernik. Jak świeżo wypieczony.
Mamo.
Jest już czyściutki. Jak świeży. Pijcie, pijcie. Bo za mało robiłam. Nadgryzłam, ale żeby sprawdzić, czy twarde. Ale jak świeży. Lekko pijcie.
Och, mamo.
Lekko pijcie.
Będziemy walczyć z wiedźmami?
Przecież prosiłam. Przecież prosiłam.
Mamo. To ja. Poznajesz mnie? Co jej się stało?
Mówiłam, wszystko zrobię. Daj jeszcze raz, wyszoruję. To czysta.
Mamo!
Coś nadchodzi. Przygotujcie się.
Przygotuj się do walki. Czy tak, przygotujemy się do walki. Wchodzimy w... Co to jest w ogóle? Staty magiczne? Nie. Pojady, upiory? Nie. Relikty? To już prędzej. Czart? Wiedźmy? Wyjec? Ale ogólnie potrzebna będzie czarcia purchawa i olej przeciw reliktom.
Wilki.
Tak więc gotujmy się do walki ból ból. To jest chyba olej przeciw reliktom. Zapiszmy grę. Pyc i czarcią purchawkę. To to w ogóle? Jakieś śmieci. A, dobra. Jedziemy!
Wyglądają jak wilki.
Bo nimi nie są. Przygotujcie się.
Zabiją mnie.
Bestie! A ja myślałem, że wyjec. Tfu, wyjec. Macie! Dużo ognia! Ilu naszych zginęło? Jeden? Jest tak źle? O jest! Przyszedł! Bies! Wow, on się regeneruje.
Śmierdzisz strasznie, psujesz nam posiłek.
Yy, dobra, czego my tam? Czarcią purchawę, tak? Odejdź, biesie. Uwielbiam, kiedy przeciwnik nie może nas zaatakować, bo jest zbyt cienki, żeby to zrobić. Ja chcę go przeszukać! Jest, zdobyłem wszystko!
Co to było? To był bies?
Wiedźmy wyczuły, że się zbliżamy. Przysłały go po Annę.
Przeklęte wiedźmy! Jeszcze im mało? Nie wystarczy im to, co jej zrobiły. Dość tego. Zabieram ją stąd.
To moja żona i wróci ze mną do domu. Ty też możesz jechać z nami.
Nie dotykaj jej! Wynosimy się obie z tego przeklętego miejsca.
Jest chora, słaba. Gdzie chcesz ją wlec w tym stanie? Do Oxenfurtu zabijesz ją!
Umiem się nią zaopiekować!
Wyrywacie ją sobie z rąk jak szmacianą lalkę. Dajcie jej zdecydować.
Babeczki! Na obiad będą babeczki.
Ona nie jest w stanie o niczym teraz zdecydować.
To musi być jakiś zły urok. Wiedźminie, pomóż jej, proszę.
Hu.
Przede wszystkim musimy ją stąd zabrać. Wiedźmy już wiedzą, że po nią przyszliśmy. Zaraz mogą przysłać coś groźniejszego niż biesa.
Nie ruszę się stąd, dopóki mi nie powiesz, że da się ją odczarować.
Obawiam się, że to nie jest zły urok.
Więc co w takim razie?
Wynik tego, co przeszło. Utrata dziecka, porwanie przez biesa, życie w wiedźmiej wiosce i opiekowanie się dziećmi, które zaginęły. To wszystko odcisnęło na niej piętno.
Czyli nie umiesz jej pomóc? Już na zawsze taka zostanie?
Przykro mi.
Zabiorę ją do pustelnika z Gór Sinych. Spotkałem go kiedyś, dawno temu. Bardzo mądry człowiek, ma prawdziwy dar uzdrawiania.
Warto spróbować.
Jadę z tobą.
Niestety to niemożliwe.
Dlaczego?
Masz zobowiązania wobec Kościoła Wiecznego Ognia. Kiedy tylko załatwimy sprawę w Velen, wrócisz ze mną do Oxenfurtu.
Powiedziałeś, że uratujesz moją matkę.
Dotrzymałem słowa. Teraz zaopiekuje się nią twój ojciec.
Zaopiekuję? Wiesz, kim on jest? Wiesz, co jej robił?
Zapewnia, że się zmienił, a ja widzę w nim prawdziwą skruchę i żal za grzechy. Zaopiekuję się nią, a ty masz teraz nowe życie i nowe obowiązki wobec wiecznego ognia.
Nie bój się. Wszystko będzie dobrze. Nie tknę już wódki. Nigdy, rozumiesz? Zabiorę mamę do znachora, a kiedy ją uzdrowi, wrócimy po ciebie.
Przysięgnij.
Przysięgam.
Wiedźmini zostali stworzeni, żeby zabijać potwory. Nie jest ważne, kto zleca zadanie. Ważne jest, żeby zapłata się zgadzała. Skrupuły nie są mile widziane. Wiedźmin ma zrobić swoje bez zbędnych dywagacji. Ma podnieść rzucony mu mieszek i ruszyć swoją drogą. Ludzie nie oczekują, że Wiedźmin ochroni ich przed nimi samymi.
Dzięki za pomoc, Wiedźminie. Mimo wszystko.
Niech cię wieczny ogień chroni i strzeże.
Bywajcie.
Dobra. Dostaliśmy sto nowigradzkich koron.
Dobrze zrobiłaś, że nie chciałeś.
Liczę, że dużo experience.
Nie jestem tego taka pewna.
pięć expa!
Zrobić już nic, Wiedźmin też.
Zesrało ich!
Jeśli ktokolwiek może jej pomóc.
No naprawdę!
Kolejny
Może masz rację.
Powiedzieli, że naprawili te, te dodawanie expa. Zobaczcie, że dostaliśmy tylko pięć punktów doświadczenia w porównaniu do tego, co było kiedyś.
Wiem, że walka dała wam.
W ogóle zobaczmy jakie. Mamy dostać się do Triss i mamy iść do tego. Dobra. To są zadania, które nie mogę teraz wykonać. Zlecenia są zbyt ciężkie, żeby je wykonać. Poszukiwania też są zbyt ciężkie, żeby je wykonać. Zostały nam same główne zadania jak na razie, moi drodzy. Tak więc ja wam dziękuję za to. Ja będę sam ubolewał nad tym, że się... że tak mało expa dostałem za zadanie, ale cóż, niech już będzie. Dajcie łapkę w górę za to. Za to, żeby twórcy zobaczyli, że tak mało expa dodają. Bardzo mi przykro z tego powodu. Da, y, zostawcie ten komentarz, jeżeli je, chcecie być ze mną zgodni w tym bólu. No i zasubskrybujcie, jeżeli chcecie być na bieżąco. Widzimy się już w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Dzięki wielkie jeszcze raz za oglądanie. I na razie.